Pytanie. Kilkaset osób z decyzjami w ręku o dopłatach, dodatkowych opłatach, które mają ujść za ogrzewanie. Pani już zrobiła podprowadzenie, wiemy co było, zmiana w grudniu. Będą musieli to płacić, to co w tej chwili naliczyliście?
<clears throat> No, nie ma innego wyjścia, bo system rozliczenia to jest zaliczkowy. Ludzie wpłacają zaliczkę. Panie redaktorze, jest, że my mamy naprawdę najniższą zaliczkę, no nie mówiąc w Legnicy, ale być może w byłym województwie legnickim, a być może na Dolnym Śląsku. Ta zaliczka, którą ci mieszkańcy zostali, musieli ją wpłacać, wynosiła 2 zł za ten okres grzewczy. W tej chwili od marca, a okres grzewczy był do maja, od marca jest 2,20, czyli byli po 2 zł, 2,20. W tej chwili ościenne spółdzielnie w Legnicy, a już nie mówiąc we Wrocławiu, zresztą pan redaktor na pewno jest zorientowany, mają powyżej 3 zł. 3,30 na przykład tu bratnia spółdzielnia, a wiem, że w wspólnotach nawet jest 5 zł. I to jest też jeden z problemów, że ludzie mają dopłatę, bo czym większa zaliczka, no tym mniejsza ta wtedy będzie dopłata.
Czy wzrost kosztów energii też się
I to jest jeden problem, a drugi problem, panie redaktorze, cena ciepła wzrosła od, z tego co pamiętam, 20 grudnia 2000 roku. Praktycznie ona funkcjonowała przez cały okres i jeszcze była podwyższona chyba w kwietniu,
Przez rok?
Maj,
w marcu.
maj.
Ile globalnie wzrosła cena ciepła?
W maju. Proszę?
Ile globalnie cena wzrosła?
Pani Asiu, ile?
Tu już się dowiedzieli, dwukrotnie pani dali.
Żeby było jasność, żeby nie było to.
Tak, tutaj jeżeli chodzi o porównanie
27% ponad koszty stałe, a koszty zmienne o 32%.
27%.
To jest bardzo dużo.
No i to generalnie polega na tym, że mała zaliczka plus podwyżka spowodowała, bo jak żeśmy poprzedni sezon grzewczy, to mieliśmy zwrotów za ile, proszę powiedzieć?
zwrotu było 1 451 zwrotów, a dopłat było 1 300
Milion, prawie 1,5 miliona zwrotów, a dopłat była 1 388 000, a w tej chwili za ten sezon mamy zwrotów niecały milion, a dopłat mamy prawie 2 miliony.
zwrotów jest 2 miliony.
No i to jest po prostu za mało do systemu zostało wprowadzonych pieniędzy. A odpowiadając wprost na pana redaktora pytania, Jest licznik na wejściu do każdej nieruchomości. To jest licznik WPC-owski, on wskazuje, ile ciepła dostarcza się do tej nieruchomości. I za to ciepło trzeba zapłacić. System polega na tym, że ani złotówki się nie wyprowadza z tego systemu, ani się nie wprowadza. Po prostu ten system musi sam się finansować. Ludzie, tak jak powiedziałem, wprowadzają zaliczkę, no i będą musieli zapłacić. No, nie ma innego wyjścia, bo spółdzielnia działa non-profit i my nie mamy innych pieniędzy niż to, co mieszkańcy wpłacają na utrzymanie swoich nieruchomości. No, statut mówi wprost i prawo spółdzielcze, że każdy członek spółdzielni, nie tylko członek zamieszkający, powinien pokryć koszty, nie z żadną marżą, nic zamieszkania.
Jaka jest skala deficytu spowodowanego tym niedopłatą ciepła? Bo wiem, że już umieściliście WPC-owie.
Znaczy deficytu brak
Tak. Ile brakuje? To pan prezes powie, czy ma?
1 046 000.
milion można powiedzieć, 1 040 000 i
Milion brakuje.
1 040 000.
Co by się stało, jakbyście tych pieniędzy nie mieli?
tyle, po prostu tyle nie wpływ, jakbyśmy podwyższyli zaliczkę, żeby w sumie dawało te milion, to by praktycznie nie było dochód.
No ale teraz nie ma tych pieniędzy. Co by się stało,
No nie ma, bo jak powiedziałem na wstępie, zaliczka była 2 złote za metr kwadratowy.
gdyby ten niedobór się utrzymywał tej kwoty, co grozi spółdzielni? Jeśli nie ściągniecie tych pieniędzy od lokatorów.
No nic nie grozi spółdzielni. Spółdzielnia ma bardzo, to jest pani ekonomistka, która przedstawia raporty dla Rady Nadzorczej, jest członek Rady Nadzorczej, ale jest już najważniejsze jest pan główny księgowy, który odpowiada za to. Spółdzielnia ma dobrą kondycję finansową i nie ma problemów z utrzymaniem czy z jakimś deficytem, bo panie dyrektorze, powiem tak, że mamy 1,5 miliona też, jak pan nazywa to deficytem, to trochę inaczej, no ale powiedzmy, nazwijmy to na zaległościach czynszowych. No to nie jest, i to jest jeden z mniejszych, bo nie powiem, bo to nieładnie by było, jakbym wytykał winnych, bo w innych w spółdzielniach czy firmach zarządzających to mają nawet i 80 milionów, to wiemy o kim mówię, a nawet w spółdzielniach też. Także to jest dobry wynik, nie ma problemu, my musimy mieć pieniądze, żeby zakładać za tych ludzi. Oczywiście my odzyskujemy te pieniądze, ale z opóźnieniem nieraz i pięcioletnim, i dłuższym. Mamy tak zwane wpływy z lokali użytkowych. No my jednak jesteśmy jedną z największych, drugą pod względem wielkości w byłym województwie legnickim, bo Nadodrze w Głogowie jest większą tylko spółdzielnią, te resztę spółdzielnie są mniejsze, oczywiście wrocławskie, no ale mówimy o byłym województwie legnickim i my mamy trochę lokali użytkowych, to Państwo wiecie, w Legnicy i z tych lokali użytkowych mamy wpływy i te wpływy są no, na to, żeby ewentualnie przez ten okres czasu finansować, ale później, bo ważna informacja i proszę, ludzie wiedzą, bo to nawet wynika z naszego regulaminu, my rozkładamy to na raty, na maksymalnie na 9 rat, bo do najbliższego okresu grzewczego.
Rozumiem. No właśnie o to chciałem zapytać. To może niech pan wiceprezes powie. Niech pan wiceprezes powie, jaka skala jest, ilu spółdzielców dotyczy ta niedopłata i ludzie się żalili, że nie mają pieniędzy, że są emerytami. Co z nimi w takim razie, jeśli niektórzy mają kwotę na przykład 1000, 2000 złotych?
Znaczy, jeżeli chodzi o <clears throat> tych członków spółdzielni, którzy mają rzeczywiście niedopłaty i którzy są w ciężkiej sytuacji finansowej i budżety domowe są nadwyrężone, to oczywiście zarząd spółdzielni mieszkaniowej nie tylko teraz, ale i od lat, jeżeli <clears throat> taki członek spółdzielni <clears throat> złoży wniosek do zarządu, to jest to rozpatrywane pozytywnie i mamy taką zasadę, że w zależności od tej sytuacji finansowej nawet rozkładamy na raty do końca bieżącego okresu rozliczeniowego, czyli do końca sierpnia 2022 roku. Także zawsze bierzemy to pod uwagę, analizujemy trudną sytuację finansową i nigdy nie pozostawiamy naszych członków, że tak powiem, bez ręki.
Ilu członków spółdzielni ma niedopłatę jeszcze? Jeszcze pytanie do...
Jak mogę, panie redaktorze, dodać, to tylko powiedzieliśmy o rozkładaniu na raty tego niedoboru na ogrzewaniu, ale w ogóle ludzie mają zaległości na całości.
O tym mówimy. Tak. No tak, ale na razie o tym.
No ale i tu też mamy taki program windykacyjny i ludziom rozkładamy nawet na rok, na półtora, pomagamy ludziom. Nie żeby tu przed państwem, ale naprawdę dużo, dużo ludziom żeśmy pomogli. Nieraz na pierwszy rzut oka z beznadziejnych sytuacji, gdzie mieli po 20 i więcej tysięcy zaległości, bo jakaś choroba, jakieś coś, ale no nie ma możliwości, żeby komuś podarować te pieniądze. To tak żeśmy rozkładali, tak pomagaliśmy, że ludzie wychodzą z tego. Niektórzy nam dziękują, a niektórzy no, uważają to za normalne i tak powinno być, trzeba uważać to za normalne, bo to jest spółdzielnia mieszkaniowa, to jest instytucja samopomocowa. No ale trzeba koszty pokryć.
Jeszcze ta skala...
Jeżeli ta skala, jeżeli chodzi o ilość mieszkań, prawda, no to za ten sezon, który <clears throat> minął, czyli 2021 rok, to jest ilość dopłat, to jest 4167 lokali, natomiast ilość zwrotów 3733 lokale, prawda?
Zwrot.
I tak, jeżeli chodzi o zwroty, jeszcze raz przypomnę, ilość dopłat, jest to kwota 1 990 000, natomiast kwota zwrotów 944 tysiące.
Czyli do odzyskania jest 1 900 000, czy 1
Tak.
Tak,
Mieszkańcy...
4167 mieszkań.
4100 osób lokali.
4167 lokali ma tyle dopłat, musi dopłacić, tak?
I ta kwota to jest 1
I to jest na kwotę
Na kwotę 1 900 000.
900 000.
1 990 000. Natomiast jeżeli chodzi o <clears throat> zwroty, to co mieszkańcom, jeżeli wystąpi do spółdzielni, to oczywiście mamy obowiązek mu zwrócić z kasy lub na rachunek bankowy. Jest to 3733 lokale na kwotę 944 tysiące.
Ale proszę powiedzieć, i jaki w ogóle system, ile obrotu jest pieniędzy, bo to porównanie zaległości
Ale zamieszamy ludziom w głowie.
Znaczy nie, bo jeżeli chodzi o oczywiście, no tak.
Dobrze, nie. Ja mam taką prośbę, bo to i tak nikt tego nie zrozumie.
To nie są
To jest prosta liczba.
Reasumując, w latach...
Płacić trzeba.
trudne rzeczy, to nie są trudne rzeczy.
Ja przepraszam, reasumując, w latach minionych takiej sytuacji spółdzielni nie było.
To znaczy jakiej sytuacji?
Były dopłaty w latach poprzednich?
Takich, że było 1 900 000,
Zawsze są dopłaty i zawsze są zwroty.
A skala dopłat zmieniła się w stosunku do lat ubiegłych?
ale w takiej skali? Dlaczego teraz jest o to awantura? Jakby Państwo byli syntetycznie wytłumaczyć.
Znaczy to
Pan prezes tutaj wytłumaczył, to jest jasne. Pierwszy powód. Wzrost cen energii cieplnej, tak jak tu Pani
i mała zaliczka.
mała zaliczka, tak jest.
wspomniała, w skali roku o 20,
Plus 30 jeszcze.
27%, tak? To jakby pierwszy punkt. Poszły ceny, niezależne to są od spółdzielni sprawy. Drugi punkt.
Mała zaliczka.
No to już wiemy.
Za mała zaliczka, to jest teraz 2,30 za metr kwadratowy, tak?
No w tej chwili jest 2,20, ale było
2,20.
Czy w nowym roku
A dlaczego ta zaliczka jest tak mała?
2 złote. Ten sezon grzewczy, panie redaktorze, był rozliczony praktycznie po 2 złote.
rokhu grzewczym będziecie pobierać wyższą zaliczkę?
A dlaczego?
No bo... <laughs>
Czy nie wynika to z tego, że Państwo w minionych latach po prostu nie podwyższali tej zaliczki i teraz ta bańka pękła?
Tylko panie drodzy państwo, proszę się spółdzielnia nie może więcej od ludzi życzyć sobie zaliczki, niż wynikną koszty. No bo wtedy oni nie dostają, nawet ci dostają zwroty, oni dostają swoje pieniądze, to nie są jakieś tam pieniądze, to są te wpłacone. One tam leżą prawie przez ileś czasu i nie są oprocentowane.
Tak, zaliczka.
Także tu zarząd musi naprawdę delikatnie, bo to jest tak zwana broń, my nie możemy, bo możemy wprowadzić zaliczkę 5 zł i wszyscy będą dziękowali, wszyscy dostaną, bo tak by było, zwroty, ale to nie na tym polega, to nie na tym.
Czy w tym roku grzewczym będziecie pobierać wyższą?
To może ja to jeszcze wytłumaczę panu redaktorowi, jeżeli chodzi o tą zaliczkę, dlaczego ona, że tak powiem, była tak utrzymana na takim poziomie, <clears throat> na jakim była. Z tego względu, że w poprzedni sezon grzewczy 19-20 zamknął się, że tak powiem, ogólnym saldem nadwyżek i niedoborów w wysokości 62 tysięcy. To można powiedzieć, że w skali globalnych kosztów zakupu ciepła i zaliczek jest to naprawdę, można powiedzieć, strzał w dziesiątkę. Czyli ta zaliczka, która była wtedy utrzymana, ona idealnie pasowała się, a oczywiście są takie wyroki, znaczy kilka wyroków Sądu Najwyższego, który stwierdził Te składy orzekające, że spółdzielnia powinna tak kalkulować, że tak powiem, i ustalać stawki opłat mieszkaniowych i zaliczki, powiedzmy, na ciepło, żeby pokrywały właśnie koszty, tak? Czyli one, żeby nie były ani za bardzo wygórowane, ani za bardzo zaniżone. I wtedy to jest idealne. I taka idealna właśnie sytuacja była w poprzednim sezonie grzewczym 19-20. <clears throat> Ale okazało się, że rzeczywiście w tym ostatnim sezonie były dwie podwyżki, tak? Dwie podwyżki, które i jeszcze była podwyżka właśnie z 17 września 19 roku cen, tak, energii cieplnej.
Podwyżki cen ciepła, tak? Plus zima, surowsza, plus surowsza zima.
Proszę? Plus
Bo styczeń, luty mieliśmy temperatury.
surowsza zima oczywiście i to spowodowało taką, że tak powiem, taki niedobór, jaki mamy teraz obecnie za poprzedni sezon grzewczy.
Sezon grzewczy, panie redaktorze, ten, który rozliczeniowy, który tu mieszkańcy przychodzą, trwał 8,5 miesiąca. Dokładnie od 4 października do 18 maja. I takich sezonów grzewczych nie było. Sezony 6, 6,5 miesiąca i te 2 miesiące, no trzeba by plus do tego dodatkowe 2 miesiące.
Pytanie o tegoroczną zaliczkę. Zmieni się, będzie wyższa, już będziecie wyższa.
Tak, już zaliczka jest w tej chwili
I jaka będzie?
2,65.
2,65. Znaczy ona od kiedy zacznie funkcjonować?
Od listopada.
Od
Proszę?
Od listopada
listopada, od
Od
zeszłego.
1 listopada.
listopada jest 2,65, czyli ten sezon grzewczy już.
Ten sezon trwa?
Już jest.
No bo sezon grzewczy trwa, bo to jest, panie redaktorze, rozliczenie poprzedniego
Ten sezon rozpoczęty.
To jest w stosunku do poprzedniej o ile wyżej?
okresu.
Do tych...
No 2,20, 35 groszy.
45 groszy.
Dobrze, jeszcze jedno pytanie. Nie chciał pan wyjść wczoraj do tych ludzi i wytłumaczyć im?
Proszę bardzo. No ja chciałem, ja zawsze wychodzę, panie redaktorze, jest jeden, było, spółdzielnia normalnie pracowała. Normalnie pracowała, tak jak pracujemy. Jest zasady covidowe, właśnie nie chcę, bo tu nie ten, ale wróciłem z pogrzebu i pracownik spółdzielni zmarł. Było naprawdę 2 tygodnie temu w spółdzielni było ciężko, ponad 10 osób było chorych i to niektórzy ciężko. Są pewne obostrzenia i system. No trudno zmieniać ten system, bo taka jest zasada i państwo wiecie, że odpowiada, nikt tam nie odpowiada oprócz nas zarządu. Nie daj Boże, coś by się tam wydarzyło, czy ktoś by tam się pojawił z jakimiś możliwościami zarażania i tak dalej, to kto? No dlaczego tak, dlaczego nie było to? To jest raz. Druga sprawa to jest, że my żeśmy normalnie, ja przyjmowałem. Jeżeli byłaby, jest to tak zrobione, powiem jak to jest zrobione. To nie, że ja się zamknąłem. W tej chwili możecie państwo sprawdzić, udostępniam. Proszę do sekretariatu pójść, Bo to jest tak, ja przyjmowałem z Radą Nadzorczą interesantów właśnie w tych sprawach.
Już wiem.
I dzwoni do sekretariatu, pani bierze numer telefonu i później według kolejności dzwonienia łączy.
Wszystko już rozumiem.
I proszę zobaczyć, ile w tym czasie ja miałem rozmów, ale ten.
I jeszcze jedno pytanie.
I na zasadzie, a nawet jak ktoś chce się spotkać, czy dzisiaj, czy nawet był wczoraj przed godzinami przyjęcia, zgłasza w BOM-ie, BOM dzwoni do sekretariatu, czy któryś z członków zarządu, bo możemy być zajęci, a jak nie jesteśmy zajęci, przyjmujemy, czy jest i przyjmujemy takich ludzi i nie było problemu, żeby ktoś z BOM-u, czy dwie osoby, czy nawet cztery oddelegowane z tej grupy, powiedział, że chce się udać do prezesa, bo ja tam przyjmowałem interesantów.
No, już wiem. Jedno pytanie jeszcze, panie prezesie. To wczoraj się pojawiło. Pan zresztą sam sugerował, żeby ludzie zgłaszali się z reklamacjami. Czy ktoś, bo wszyscy wiemy, że płacić trzeba będzie, ale ktoś ze spółdzielców nie będzie się zgadzał z wysokością tej kwoty i będzie chciał ją zweryfikować na przykład. A może znów był jakiś błąd? Co mają zrobić? Mają przyjść...
Zgłasza się na formie pisemnej i my weryfikujemy. Tu jest pan, który tam siedzi, pan Draczyński i taka jest kwestia.
Czyli co mają zrobić?
Zdarzają się, powiem tu oficjalnie, pomyłki, bo to jest kwestia wprowadzenia, bo tak, pomyłek jako przeliczeniowych nie ma, bo jest wprowadzone do systemu komputerowego i wszyscy wiemy, że tam nie ma możliwości, ale wprowadzają osoby i może pomylić adres górny z dolnym i Ksińskiego wprowadzi zamiast Zeta. I to może być. I często, takich pomyłek w czasie, to pan tu na pewno pamięta, ale to jest 2, 3 i te wyłapujemy i firma, bo to jest, jak tak powiem, niweluje, jak trzeba to oddaje, gdzie jest pomyłka,
Czyli konkretnie, co mają zrobić? Co mają zrobić, żeby się przekonać, że...
złożyć już jest co z sezonu grzewczego. Ja mówię, nawet te sezony takie pozytywne, około 200 osób zawsze jest reklamacji, z 200 mieszkań, może nie osób, bo to chodzi o mieszkanie, jest reklamacja.
Co konkretnie? Gdzie mają przyjść? 200 reklamacji jest. To w tym przypadku co mają
I
Statystyka taka.
zrobić?
w tym zwrócić się, żeby sprawdzić ich przeliczenie.
Przyjść z tą decyzją, wniosek do kogo?
Ale muszą przyjść osobiście?
My mamy kopię, nam, że nie musi tą decyzję podpinać, tylko napisać na zwykłej kartce
Kto?
Do siedziby spółdzielni. Do siedziby spółdzielni.
Zarząd Legnickiej Spółdzielni Mieszkaniowej, proszę o weryfikację czy sprawdzenie moje, bo się nie zgadzam z otrzymaną kalkulacją. Wszystko. Mało. Najpierw my sprawdzamy, panie redaktorze, my sprawdzamy, jeszcze oddajemy firmie, tej firmie, która nas rozlicza, oni jeszcze. I czekamy na ich potwierdzenie, czy nastąpił błąd, czy nie nastąpił błąd.
Jeszcze przyczyną pewnie tego zdenerwowania jest też ten manewr z tą firmą, która w grudniu na początku wysyła informacje o dodatkowych opłatach horrendalnych. Później nagle się robi szum, cofacie to wszystko.
No, od tego jest zarząd, panie redaktorze, żeby jak
No tak, no ale ludzie coś tutaj, że coś tu nie gra.
Szemrane po prostu.
No mają prawo, no co.
No ale co, jest okej wszystko?
Jest wszystko ok, jeszcze raz powtarzam, żeśmy, bo to nie jest takie proste, my zauważyliśmy, to już pani
Jest wszystko.
Mhm.
powiedziała, że były dopłaty, panie redaktorze, najwyższa była 13 800.
No tak, no tak.
To by wagony, powiem już tak, nie na swoją, wagony węgla musiały pod ten dom podjechać, żeby zaopatrzyć.
No tak.
I to od razu zobaczyliśmy, że coś nie gra.
No ale pan to broni, tą sytuację?
A tu nie firma zrobiła błąd, nikt nie zrobił błędu, tylko system potraktował te osoby, które w czasie COVID-u nie wpuściły do mieszkania, albo były chore, były w szpitalu, albo były gdzieś na zakupach, albo u dzieci gdzieś wyjechały, bo się bały same i tak dalej. No takich przypadków. I tych przypadków nie jest dużo, panie redaktorze. Tych przypadków jest około 6%. Na 8 tysięcy mieszkań, wiem, że tam jest coś 485 takich mieszkań. Tych, którzy założyli w trakcie trwania okresu, bo niektórzy jeszcze się zdecydowali, i są 155 bodajże mieszkań, którzy nie założyli w ogóle, tylko po okresie grzewczym.
Czyli
I tu jest klucz całe. My nie mogliśmy ich potraktować, że oni nie są w systemie i ich ukarać. Oni byli w systemie poprzednim ISTA, a teraz po prostu z jakichś powodów nie założyli. I ten zmiana regulaminu tylko dotyczy tej sprawy, że my wycofaliśmy, tu już była mówiona ta nawiązka kara. To nie są koszty, bo to nie są koszty. I to jest tylko jakaś, to są teoretyczne pieniądze, ale dla Kowalskiego to jest, on musi zapłacić 13, ale on nie wytworzył tych kosztów.
Mhm. Mhm.
I myśmy się z tego po prostu, panie redaktorze, uważa...
A ten pośrednik wam jest potrzebny? On jest po raz pierwszy w tym roku, czy on wcześniej był?
Techem?
Ten pośrednik był wcześniej?
Tak, nie, Ista była.
Nie, nie. Lista była wcześniej.
No ta firma, która pośredniczy.
To nie jest pośrednik, znaczy to jest firma
To jest
Ale
rozliczająca, która ma ze
rozliczające.
to nie ma...
spółdzielnią umowę.
Ale wcześniej sami to robiliście jako spółdzielnia, był zarząd?
Nie, nigdy,
Nie,
Nie.
nigdy, nigdy, to nie mamy takich możliwości.
nigdy.
Wtedy była inna firma rozliczająca.
To jest firma światowej marki, chcę powiedzieć, to nie jest firma, to jest światowej, jedna i druga, żeby nie ten.
Już 10 lat. Tak.
Oni rozliczają w Emiratach Arabskich, tylko tam rozliczają zimno, bo tam jest klimatyzacja, ale tak samo się trzeba rozliczać.
No tam ludzie też błąd nie po co ten pośrednik?
I tu w całej Europie i też gdzieś tam
Mhm.
Znaczy to jest jedna istotna sprawa.
jeszcze poza Europą w dużo krajach robią. To jest poważne dwie firmy.
Zbierając wszystko do kupy. Płacić muszą, nie ma wyjścia, jest prawie 2 miliony niedopłaty.
To znaczy ja może podkreślę, to jest obowiązek ustawowy i statutowy, tak?
Jest to obowiązek ustawowy, bo niska zaliczka i bo wzrost kosztów.
To należy postrzegać po prostu. To nie, że to jest wymysł spółdzielni, tylko... Tak.
Ktoś, kto będzie miał problem, Rozłożycie na raty do sierpnia i taka jest sytuacja.
Jak trzeba będzie, to i dłużej, ale
Jeszcze dwie sprawy.
To i dłużej, tak.
generalnie do sierpnia.
Jeżeli są bardzo duże dopłaty,
Jeszcze jedno pytanie.
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
to nawet.
Aha.
Tak.
Paweł, poczekaj, bo ja byłam, przepraszam, pierwsza.
Przepraszam, proszę.
200% kary naliczona ta, czyli ktoś, kto dostał 13 tysięcy, dostanie 7,5
Tak, tak.
Nie, to już było po.
tysiąca?
To już
Nie,
Nie,
Aha, wtedy
anulowałem.
nie,
nie.
nie, to nie,
nie, nie, nie.
No bo jeśli
nie.
Nie, ta osoba, tu mamy, możemy podać.
200%
Kto ma to?
350 zł ta osoba dostaje.
Teraz ta osoba dostanie 300,
350 zł dopłaty.
ta, co miała 13 tysięcy.
dopłaty 300.
Tak, tak.
Bo to jest, to pani redaktor, regulamin mówił tak i system, że najwyższa, nie, a teraz wróciliśmy do średniej.
A teraz jest średnia.
Najwyższa w danej nieruchomości za metr i plus 200%, czyli tak naprawdę 300% ktoś zapłaci.
Wskazanie jest z podzielników, że tak powiem. 300%.
Ale doprecyzujmy jeszcze jedną sprawę, bo mieszkańcy tutaj mówili właśnie o tym, że niepotrzebnie została zmieniona firma. Otóż zostały wymienione podzielniki ciepła, bo zakończył się ich okres użytkowania i teraz zostały wymienione, prawda? W związku z tym no, był organizowany przetarg. Przetarg wygrała firma Techem, złożyła najkorzystniejszą ofertę i po prostu zostały założone nowe podzielniki. Tu się nie wydarzyło nic, nie została zmieniona firma dlatego, że ktoś podjął sobie taką decyzję, tylko po prostu no, ta firma wygrała przetarg, bo skończył się okres użytkowania. Po 10 latach, kiedy się wyczerpie bateria, kiedy się skończy okres użytkowania tych podzielników, które teraz są zakładane, pewnie będzie podobna sytuacja, będzie zmieniona firma, być może wygra ta sama. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której nie powiedzieliśmy, bo oczywiście sprawa rozliczenia kosztów ciepła będzie budzić emocje ogromne, bo nie ma jakiegoś idealnego sposobu rozliczenia tych kosztów ciepła. I był poruszany tutaj, słyszeliśmy z Państwa również relacji, mieszkańcy mówili o tym, że należy zlikwidować podzielniki i rozliczać wszystko według metrów, prawda? Natomiast już badania pokazują, że tak naprawdę jeżeli już rozlicza się od tego metra kwadratowego, to następuje wzrost około 30% więcej płacimy za takie rozliczenie. Także nie ma idealnego sposobu. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Tak, ja jeszcze mam jeden temat. WPC poinformował o inwestycji. Przechodzi
Mhm.
na gaz. Ta inwestycja ciepłownia niklowa ma być zakończona w 2024, o ile tak, dobrze mówię, panie prezesie? Czy państwo dysponują już jakimiś wstępnymi, czy nie wiem, czy może od WPC-u, czy WPC je posiada, a państwo mają, a państwo udostępniono jakieś kalkulacje wzrostu kosztów energii cieplnej, ponieważ no tak, wydaje mi się, że słabo to będzie wyglądało w 2025 roku, te rachunki pójdą jeszcze w górę i to będzie szpital takiej manifestacji.
Mhm.
Czy państwo posiadają taką wiedzę i czy Rada Nadzorcza i zarząd w ogóle pochyla się nad tym problemem? Co będzie za kilka lat?
Znaczy pochylamy się w ten sposób, że żeśmy się spotkali z zarządem, bo było dwóch czy trzech dyrektorów z WPC-u i pytaliśmy się o to, bo ta kotłownia graniczy z naszą posesją, bo tam na Niklowej mieliśmy kiedyś zakład remontowy w tej chwili, no ale mamy tam, spółdzielnia ma tam własność i rozmawialiśmy, czy przy rozbudowie oni nie będą potrzebowali większego terenu, ale powiedzieli, że nie będą potrzebowali i tam rzeczywiście to, co pan redaktor mówi, ma powstać ciepłownia zasilana na gaz. Ale ciepłownia zasilana na gaz też nie jest bezemisyjna, to ona jest dalej emisyjna, tylko z
Okej, ale nie będzie kosztu najwyższego.
No trochę mniej, tak.
mniejsza ta emisja. I powiedzieli, że po wykonaniu w tym terminie, co pan redaktor mówił, tej ciepłowni wygaszona zostanie ta stara ciepłownia tam na tym Dobrzejowie, czy gdzieś tam na tej, tam w pobliżu. Także tyle tylko wiemy, nikt jeszcze nie wie, jakie kalkulacje będą tego ciepła. Ja już trochę mam doświadczenia, bo trochę pracuję i już były takie plany, miała być, jak to się nazywa, bypass z Huty Miedzi, gdzie ciepło technologiczne miało być za darmo, praktycznie, że w Legnicy by się płaciło i jakoś już nie ma, już miało to być robione, jakoś nie powstało tego, teraz od tego odeszli, teraz przechodzi, nie, ja
Nie ma kalkulacji na razie, tak?
Nie, no
tu, to pytania raczej do KGHM-u, bo to jest spółka KGHM-u, tu panie redaktorze raczej.
Czyli na razie za wcześnie na takie rzeczy tłumaczę?
tak jest. To. <clears throat> Spółdzielnia nie jest stroną, że tak
My tylko.
Natomiast może być problem.
powiem, tych cen.